Dziś paczka sportowych świrków opuszcza swój pokój i rusza w kierunku Wisły, a dokładnie na Krzakoską Skałę i słynną ławeczkę miłości. To wyjątkowe miejsce, z którego rozciąga się malowniczy widok na Dolinę Wisły i okoliczne pasma Beskidu Śląskiego. Sama Wisła to urokliwe górskie miasteczko, znane nie tylko jako rodzinne strony Adama Małysza, ale i jako mekka dla miłośników aktywnego wypoczynku. Otoczona lasami i górami oferuje mnóstwo szlaków pieszych i rowerowych, a jej klimat sprzyja przygodzie. Miejsce w sam raz dla świrków.
A wiesz, że on nie ma siły ledwo, co? A to jest jedynka.
Nie lubię tego zapachu.
Można spalić sprzęgło.
Wolę zapach kleju.
Ale zapach kleju.
Jak to brzmi?
<clears throat> Bo muszę też wybrać coś łatwego w miarę, nie?
No weź coś łatwego nam będziesz.
Jakąś trójkę,
No.
czwórkę maksymalnie chyba, nie?
Trójka najpierw.
No tylko właśnie, żeby też nie było to jakieś parchate.
Ilonka, już jesteś gotowa, widzę.
Ja sobie tu usiądę. <clears throat> O, to jest moja ulubiona miejscówka.
Siadaj na ławeczce.
Ja razem z tobą przycisnęła.
Dobra.
Tutaj.
Ciekawe, jak ja sobie poradzę z tą ręką.
I koniec złego, mobilnego świata i jego pół.
Ciekawe, jak to będzie. Zobaczymy. Czas pokaże, nie?
Też się do niej penie, pe, penie stron.
Albo zobaczymy, nie? Zobaczymy. Zobaczymy. Co tu jest? Takie coś. O nie, to będzie creepy. Ja to, to chyba sobie popatrzę na was. O, jeszcze mi but prawie spadł. Dobra, to... Krzakowska skała? Kobylasa. Kobyła.
Kobyla.
Odsuń się!
Kobyla.
Kobyla.
Odsuń się!
Kobyla skała. Ja nie wiedziałem, że to będzie na takiej zasadzie, że my musimy pierw zjechać.
Nie, my zejdziemy.
A zejdziemy sobie, tak?
Tak. Tylko wiesz co, ja muszę... Wiecie co, wy zostańcie tutaj sobie moim zdaniem.
No.
Bo ja i tak muszę znaleźć jakąś... O, albo wiecie co, zejdźcie ze mną. Będzie łatwiej, to wtedy wybierzemy coś wizualnie, co wam się będzie podobało.
Podobało?
To jest to?
Dobra. No. To jest to.
Nie.
Takich płyt, takich wygodnych yy, chwytów, że naprawdę...
Tylko boję, że ja nie będę miała chwytu przy paznokciach.
A tam są naprawdę tak duże chwyty, że sobie poradzić z paznokciami. Tak myślę.
Ja nawet czasem mam problem, żeby spłuczkę włączyć. Muszę jakoś palcem wpinać.
Kurde, mi już się ręka trzęsie od zimna chyba.
Że właśnie...
Całe półtora litra, albo...
Tutaj się można naprawdę, kurde, połamać.
<laughs> Chyba jaja sobie robią, nie?
Czekaj.
Ale dużo stanowisk jest. Tak.
No dobra, no.
No właśnie, wiesz, fajnie, bo każda droga ma i... Czekaj, co...
Ilonka, będziesz tu wchodziła zaraz.
Mm.
Nie chcę obczaić.
No spoko, no.
Tutaj pety leżą.
A nie ma schodów tutaj gdzieś? Zróbmy to.
Zróbmy, no to chodźmy.
No to, ej, czekaj, auto zamknąłem. Coś z auta jest nam potrzebne, czy wszystko masz?
No to git. Nie, no.
Ja chyba
Czy bluzy nie wziąć? Kurde, już mi się zimno zrobiło. Czemu wy jesteście w kurtkach i tak dalej?
Nie, tu jednak nie. A, może?
Ej, ja wracam po bluzę.
wróć, bo
Wróć, wróć, będzie zimno.
Ale będzie zabawa. Tak mi się wydaje, zobaczymy. Może się już nikt nie spierdzieli, nie? Trzymajcie kciuki.
Chyba nie.
Tędy, tędy, tędy.
Jakie tu jest przejście, wąskie gardło.
Tu.
Elfo, jak poszedłeś?
Bo tam będzie łatwiej, tu byście drogą przyszli jak ludzie.
Ja.
Chyba kot skakałkowy chyba przelazł, mi się wydaje. No. No tak. Tu są zajebiste szóstki, ale kurwa, te przewieszone szóstki są takie petardy z takimi chwytami.
Ja nie, nienawidzę.
Ale właśnie są... Mm, to jest coś pięknego.
Szczerze jest to. Nie spodziewałam się, że aż tak.
Teraz tak. Musimy wybrać coś względnie łatwego. Bo tam właśnie o to chodzi, patrz. Tutaj masz szóstki, masz takie zajebiste i po prostu takie chwyty, po prostu są takie turbo wielkie klamy, takie chwyty.
Mhm. Aha. Ale to mimo wszystko dla mnie.
No wiem, wiem, wiem. Dlatego ja się podniecam, ale dobra.
Tym bardziej, że ja jestem obolony.
Cześć.
Cześć.
Aha, się będzie ruch.
Ilonka już się schowała przed nami.
Ja wolę przestrzeń. Sześć.
Ilonka, żebyśmy cię nie wyjmowali później.
No. Ale właśnie ja tylko tutaj na brzuchu masz.
Dziesiątka.
Na brzuchu się zatrzymasz?
Nie, nie na brzuchu. Brzuch mam malutki. Brzuch
<laughs> Dobra, no czaję.
Dobra.
Znaczy, na upartego pewnie by dało radę.
No.
Dobra.
No z którego założysz?
To chyba z tego. Bo tutaj powinno, tutaj powinno być w miarę... Tak, albo z drzewa założę stanowisko, zobaczę, jak mi wena.
Tutaj spróbować?
E, tutaj właśnie bardziej z tej strony, bo tu powinno być trochę łatwiej, chociaż nie wiem, bo tutaj coś zostało dobite, ale nie wiem co. W każdym razie tutaj nie powinno być, powinno być przystępnie ogólnie.
Tędy, tak?
Tak, tak myślę, że tu powinno być w miarę łatwo. Dobra, to ja was opuszczam, idę na górę i widzimy się na dole.
Dobra, siema.
Uwaga, Lina! Wszyscy wysłyszą?
Tak.
Lina! Stanowisko.
Co mam robić?
<laughs> Stój i łap go. No ja to sobie popatrzę z dołu na was chyba.
Tak. Pozwolę sobie.
Oczywiście, śmiało.
Ale nie możesz z tego wypaść. No, będzie git chyba tak. Dobra. Stanowisko jest pancerne. Sam budowałem. Jesteś, jest tak mocne jak to drzewo, na którym będziesz wisiała.
Świetnie. Mam nadzieję, że jest mocniejsza niż ja.
Jest git.
<laughs> Dobra.
Możesz iść. Dzieci wygodniej.
Czego już złapać? O, nie mam.
No tu jest bardzo dużo chwytów.
Nie no. Przecież ja tu nie wejdę. Weźcie mi trochę te, ten, zesprężynujcie, pomóżcie mi wejść.
Mam ci wciągnąć.
Raz, dwa, trzy. O!
No tutaj jest łatwiej trochę, mi się wydaje. Na startu mam. I tutaj.
Czekaj, to się trzyma.
Trzyma się, trzyma. To jest bardzo dobrze. Prawą nogę bym postawił bardziej na prawo.
A nie tu?
Może być tu.
O, luźna skała.
No tutaj tak jest. Taka natura.
Zimno mi w ręce.
Musisz się rozgrzać. I teraz tak. Złap się tego chwytu wyżej, wyżej. To znaczy ringa bym się nie łapał, bo generalnie to tak wyżej, wyżej, wyżej.
Tu? Wyżej?
Tam po lewej widzisz, tam jest taki ślad po magnezji. Po lewej, po lewej jest taki odstrzelony dzyndzel, widzisz? Pod tą skałą co łapałaś.
Nie.
Lewa ręka tu wyżej trochę.
Tu?
Wyżej. To takie wybiało, takie białe jest. To jest pewnie wymagnezjowane. Po lewej, patrz, tam gdzie masz lewą nogę, widzisz?
No.
Masz bardzo, bardzo dużą półkę.
Że... Poczekaj.
No możesz sobie stanąć i...
Tu?
Tak, tam niżej. Nie no, tutaj też, ale to będzie kolejny stopień. Chodzi o to, że przetrawersuj, czyli przejdź bardziej w lewo. Dobra, no i widzisz, masz tak zwany no hand rest, nie musisz się trzymać, możesz stać po prostu. Popraw linę jak możesz.
Czyli?
Możesz trochę ją strzepnąć. O, elegancko, dzięki. Będzie, będzie bardziej komfortowo.
Asekuruj mnie, bo się boję.
Jesteś cały czas zasekurowana, nie wiem.
Trzy, cztery.
Tak jest. I teraz elegancko. Patrz, wyżej, patrz, jaki to, to jest zarąbiste, no idzie.
Wow! Ej, mi się już odechciało, ja się boję.
Nie ma się czego bać.
<laughs>
No i patrz, łapiesz się. Jedną i drugą ręką najlepiej. Najlepiej.
Jak się puszczę, to odpadnę.
Przydałoby się. <laughs> Zawsze można, wiesz, powędkować do jakiegoś etapu. Tutaj na przykład jest kawałek takiego połogu.
Oj, kurde.
Co dalej?
Wiesz co? Eee, poprawinę, albo idź.
Nie dam rady!
Stań sobie, wyprostuj się, wyprostuj i poprawisz. O tak, tak, dobrze.
Co dalej?
No i wyprostuj się, złap się chwytów wyżej. Bardzo dobrze, na nogach wyżej.
Zaraz się zesram tu.
Tak, i łapiesz się wyżej. Tak jest.
Nie, ja nie mam tyle siły.
Łap się, łap się. Właśnie.
Chyba spadnę zaraz jak coś.
Dobrze, nic się nie będzie. Chyba.
Nie wejdę tam, muszę się puścić. Bolą mnie wszystko, boli mnie wszystko.
Dawaj, dawaj, próbuj.
Mogę się puścić?
To wszystko się puszcza, nowe, nowe.
Uwaga, puszczam się, bo padnę. Wow. Boże! Ja chcę na dół.
Ewentualnie może ci trochę, wiesz, przejdziesz sobie, podciągniesz się na, wiesz, na chwytach.
Ja chyba już nie chcę. Powiem wam, że to jest trudniejsze niż myślałam.
Teraz tak. Wciągamy.
Żegnajcie.
Nie było to łatwe.
Żegnajcie. Dolą. Już nie będą z tobą chcieli. Nikt nie będzie chciał z tobą się wspinać, jak cię poznają.
Nie, ja tu patrzę na maniany, że no ja patrzę, że pozabijają zaraz.
Takie ludzi. A że źle? Okej. Pozabijają się zaraz, żebyś ty nas nie zabił.
Nie, tutaj jest wszystko bezpieczne.
Będę skakał na bungee. Bez bungee. A nie, mam gumę. Na szczęście. Coś powinno się udać. To będzie najlepsza misja moja ever. Dzisiaj.
Zimne skały.
Nic bardziej szalonego dzisiaj nie zrobię. Obiecuję.
Zobaczymy.
Przysięgam.
Teoretycznie jak wspinaczy, znaczy się zawsze jest podwójne sprawdzanie, że siebie wzajemnie sprawdzasz. Ale ja muszę dwa razy sprawdzić, co?
W tym podejściu.
Ale ja bym w ogóle zaplanowała kiedyś wyjazd do
Dobrze. E? Jest, tu, jest tutaj ładnie na, na, na nogach. Jest potencjał.
Takie przejście.
Może będzie taki trawers, czyli właśnie przejście w lewo. A spróbujmy. Może to będzie łat... Może będzie łatwiejszy wariant. Dawaj, dawaj. Spróbuj znaleźć jakiś wyższy chwyt.
Ale zaryzykuję.
Dawaj, dawaj. Dobrze stoisz, masz dobrą pozycję w miarę. No.
Nie no, mogę zapomnieć sobie o takich.
Będzie dobrze.
Ale spadnę sobie chociaż.
Siła na prawą nogę i rękę.
Masz przewiechę, to są bardzo bezpieczne.
Nie ma resetu, więc gram do końca gry. Wszystko albo nic, to zasady, Dawaj, dawaj.
Nie, wiesz co, nie będę ryzykował. To nie się.
Chcesz blok?
Dla mnie to jest za duży strach, ale ty się pobawisz.
Walczę sercem, nie poddam się nigdy, jestem swoją wersją lepszą,
O, ale to jest fajne. O, dobra, to może tu spróbuję.
Chyba, że z tej, chyba, że z tej strony spróbuj sobie. Dobra.
Jak już tu jestem, <laughs> jak już tu jestem, nie?
No to jak już jesteś, dobra. Stoisz stabilnie?
Nie.
Tak, bo tak to wydam ci troszkę luzu, żebyś nie musiał się szarpać.
Ja panie, weź mnie na linię trochę podciągnij.
Mam ręki, żeby się przeciągnąć.
Albo spróbuj, wiesz co, tak zwany przestrzał zrobić.
Przeskoczyć chciałbym, ale nie, muszę zjechać.
Czyli właśnie sobie hopę do tego... Dobra.
Muszę zjechać, bo mi stary prawe dwa palce.
No.
Uważaj!
Nie, spokojnie, nic nie będzie nikomu.
<laughs> Dzięki! Dobra, spuszczaj mnie. Nie ma sensu.
Patrz!
Nie ma sensu.
Właśnie. Ale na kogo? <laughs>
Fajnie spróbować było. Naprawdę, ale... Ech. Ale jednak.
Dobrze to wygląda.
Nie, fajnie, fajna zabawa. Jakbym miał dwie ręce, to bym to robił. O, powiem tak. Jakbym miał dwie ręce, to bym się tu bawił. Proszę.
To tak.
Au! Ej, nie no, można się poobcierać tutaj na tym też, to trzeba przyznać.
Wiesz, piaskowiec jest taki...
Niewdzięczny.
Nie no, ma bardzo fajne tarcie.
A, masz chyba w kieszeni.
Ale może stanąć na nogach i wiesz, w miarę czuć, powiedzmy.
Ilonka, prosiłbym cię, żebyś mi wypięła
Czekaj, telefon też mi weź.
i przepięła.
A co chcesz?
Co mówisz?
Ty, ale ja miałem dwa warianty, więc musisz, wiesz, zastanowić się, który wybierasz.
Mm, no właśnie. Ja najpierw widziałem to, żeby bardziej po lewej iść, ale...
Masz dwa razy nawet próbować, w razie czego.
Tylko tutaj, no właśnie.
Czyja to pucha? Nasza?
Co?
To, że się przewrócisz i rozbijesz łeb, to nie przez to.
Petkę.
Szczerze, nie, na boso, bez skarpetek.
No.
A, to już mi ból przekraczał moje granice. Co ja robię ze swoim życiem? Nic mi nie groziło. Kaski mamy, wszystko co trzeba.
Dobra.
Jeżeli pani tutaj gdzie pan
<laughs> Ja za nim wejdę zaraz na górę.
<laughs> Kam kameraman. Rysę na zegarku.
No właśnie, zegarka...
Dlatego ja przestałem, bo ja na zegarek mam na nadgarstku.
Ale ogólnie wszystko jest bardzo bezpieczne, bo nawet jak mi się że
O ja.
Ja mam
Nie, zeg...
mdleje, to tak byłam na
nadgarstku zegarek.
zegarka się nie nosi.
I uderzyłem w zegarek.
No. Dobra. Dobra. No dobra, jak tutaj?
Spróbuj prawą nogę tam wrzucić wysoko.
No dobra, no ale... Ale co mi to da, jak?
No dobra, i, i teraz patrz.
No co tam?
Dobrze, dobrze.
O to chodzi.
No tak, ale no co mi to da?
I teraz patrz, teraz tutaj, będziesz trawersował.
Widzisz, że o, o, o.
Ale patrz, patrz. Nie, nie. Teraz bardziej spróbuj przechodzić bardziej w lewo, taki trawersik zrobić. No. Tak, trochę prawa, prawa noga trochę wyżej. Dobrze, <laughs> usiadł. <laughs> Chyba za wygodnie. Fajne miejsce.
Najpierw z lewej, później z prawej.
A, tylko tu mi ten sufit przeszkadza. Nie?
Co?
To mi ten sufit przeszkadza.
Oka.
No tu.
Oka, bardzo dobrze, szybko się uczysz. Profesjonalna nazwa.
To okap jest?
No.
O, tak, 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 tak. I tam jak się ślizgniesz, to już nie przejdziesz dalej się. No, nie wiem.
Dobrze, Marcin. Wariat jesteś. Patrz, o to chodziło. Balon. Tak? Poszukaj sobie chwytu jakiegoś na prawą rękę. O to chodzi, właśnie to. I ogólnie bardziej przechodzisz tymi nogami w lewo, bo ty za bardzo jesteś tam wciśnięty w tą rysę, a ty musisz już stamtąd uciekać. A ty musisz...
Kurde, to się plącze.
Ej, Kasia, ja mam zapas.
On ma wejść na samą górę na drzewo?
Mm, niekoniecznie.
O kurde. Zmęczenie już.
Dobra, Elfo, bo trzeba jechać po Weronikę.
No i dobra, no jedziemy już zaraz. No cześć. Ale oszukałem trochę. Widzieliście chyba. Tych łańcuszków się złapałem zamiast skały. Ło, a wy chcecie zjeżdżać? Nie, dobra, no to, to jedziemy.
Mm, nie, ma przyrząd.
Ej, dobra, bo ja jestem na górze, to może w sumie ja tutaj bezpieczny już jestem.
Ale to wiesz, możesz zjechać po prostu, będziesz...
Ale nie chce mi się.
Boi się?
No wiem, mam tam jeszcze blokadę, no i jak odpadnę, to odpadnę, ale no tak zjeżdżać nie chce mi się.
A dawaj, co...
Dla mnie.
Masz okazję niepowtarzalną. No, powtarzalną. Wiesz co wygodniej będzie, jak zjedziesz.
A nie mogę się odpiąć?
Nie.
Nie.
Czekaj, jeszcze nie.
No jak nie? Wisisz.
No. No dobra, powoli.
Dobrze.
Dobra.
Już w połowie.
No tak, uważaj.
O. Czekaj.
To stój, nie, nie, nie łap tej liny nigdy. Nie łap nigdy tej liny.
Dobra. Okej. Git.
No.
<laughs>
Tutaj
Zmęczyłem się, no trzydzieści minut wchodziłem. <laughs> To jest męczące. Ale dobrze, że tam miałem tak, takie fajne bardzo miejsce na odpoczynek. <laughs> Ale chyba dziesięć minut.
tak zwany res.
No. Bo nie widziałem w ogóle, że mam tam stopnie, że, że mogę trawersować. Wy mi mówicie o jakimś trawersie, a ja, a ja tam szukam miejsca, nie? <laughs> Dopiero jak już musiałem, to sprawdziłem i faktycznie było. <laughs>
Jak już nie wojny.
A no bo ja tam nic nie widziałem, tylko no tutaj dół, nie?
Marcin teraz może się zasekuruję?
Nie wiem. Tutaj. W sumie racja, bo tu jest... Tam jest ring. Chyba w prawo, no. To jest stan.
Na prawo, o. Wybierz! I poproszę o blok. Które
Blok. I
Spadamy, nie? Fajna wycieczka była.
Foteczka i...
Trzeba jechać już do Łodzi. Trudno. Dobra, Ilonka. Siema.
Idę. <laughs> Siemka.
A oni poszli inną drogą.
Tak.
Okej. <laughs>
Beka.
Ale pogodę mamy zacną już teraz.
No.
Jest okej, mi się podoba. Nie skacz! Mama nie skacze! Ach. No dobra. Spadamy, nie? Dziękujemy za uwagę. My friend! Oh, oh. Co nam powie?